Siemano, siemano widzowie, oczywiście tak jak chciałem, to tak robię. Robię wam tutorial na autoklikera albo autojumpowanie, wiecie. Mm, więc no, na przykład patrzcie, wejdziemy sobie do, do, do na przykład autokliker, albo po prostu nie, że autokliker, tylko klikać w klawiaturę. O, to jest to, co ja grałem. I na przykład tutaj, nie, to chyba nie jest to. No to na stówę nie będzie to. Ale jest jak takie samo, więc może być. Patrzcie, no bo tak to klikam, nie? Jak was to męczy, to robicie takie coś. Patrzcie. Wchodzicie tutaj na przykład, wpisujecie tak tiny task download. Wtedy dajecie tutaj, tu X, tutaj download i dajecie to tutaj i wam się naładuje. Wtedy jak, ale wy nie dajecie tego ten, tylko ja tu mam pobrane. Wtedy jak wam się pobierze, to y, wchodzicie w to, nie? I tutaj dajecie sobie na przykład, poczekaj, ja zazwyczaj daję sobie tutaj i dajecie tak, klikacie w to prefs i tutaj, <clears throat> nie wiem, na przykład patrzcie, tu macie, że jak chcecie, żeby wam słabo klikało, jakby no, że jak klikacie normalnie, to to będzie jakbyście normalnie klikali, tylko wam będzie samo klikać. Jak dacie razy dwa, to jest jakbyście klikali, ale razy dwa szybciej, ale na przykład możecie też mieć razy sto i patrzcie, dajecie zawsze continuous playback. Wtedy wchodzicie tutaj znowu w prefsy i teraz patrzcie, tutaj te dwa, tu sobie klikacie i tutaj wybieracie, że na czym zaczynacie. Na przykład ja zaczynam na F osiem, no, znaczy no kończę i zaczynam na F osiem, a wiecie, i patrzcie.
I tutaj robimy takie coś. Jak kliknę F osiem i klikam, znowu kliknę F osiem, teraz nic nie klikam, a klikłem, patrzcie, trzymałem, no klikłem F osiem, klikałem, puść, jakby kliknąłem znowu i teraz już nie muszę klikać. Teraz dam F dwanaście i patrzcie, jak mi teraz auto klika. Ja teraz nic nie klikam w ogóle. Widzicie to? Nic nie klikam. A patrzcie, jak mi lecą te te. Ale no na przykład jak dacie znowu F dwanaście, to to się wyłącza. Tylko to mi właśnie nagrywa ten, no bo ja coś mam właśnie takiego. Ale wy nie wiem, czy tak będziecie też mieli, ale chyba tak. Ale potem sobie to usuwacie, no i wiecie. Ale jak już to wyłączycie X-em, to wtedy nie ten, ale jak se ustawicie już to, to to się zapisuje. I patrzcie, na przykład, ale continuous playback to trzeba, żeby był taki ptaszek. I teraz dam na przykład play speed, dam na klawiaturę, kliknę F dwanaście. Poczekajcie. O, no i teraz mi klika po prostu razy dwa szybciej niż wtedy. No. Więc wiecie, no. Więc ja już sobie dam razy sto. Dobra, no i co? Wyłączę sobie. No i wiecie co, no. Elo.